Zawsze wierzyłam, że wiek przynosi spokój, a doświadczenie uczy patrzeć na ludzi bez złudzeń. Myliłam się. Tego dnia zrozumiałam, że nawet po 50 serce potrafi zabić szybciej, a rozczarowanie może być tak samo ostre jak w młodości. Byłam kobietą, która całe życie starała się trzymać rodzinę w całości, łagodzić napięcia, nie oceniać zbyt szybko. Uczyłam się cierpliwości, bo wierzyłam, że prawda zawsze wychodzi na powierzchnię wtedy, gdy jest na to czas. Nie spodziewałam się jednak, że zobaczę ją tak nagle i w tak bolesnej formie. Wyszłam z domu wcześniej niż zwykle, z zamiarem załatwienia drobnych spraw. Dzień był zwyczajny, nawet spokojny, a ja czułam się potrzebna i odpowiedzialna jak zawsze. Od lat byłam tą, która pamięta o urodzinach, pilnuje świąt, dba o drobiazgi, które spajają rodzinę. Czułam dumę, że moja córka ma męża, który wydawał się poukładany, pracowity i uprzejmy. Wielu mówiło mi, że mam szczęście do zięcia, a ja przyjmowałam te słowa z cichą satysfakcją. Los bywa jednak przewrotny. Widziałam ich przypadkiem. Nie szukałam sensacji, nie śledziłam nikogo. Zatrzymałam się tylko na moment, a obraz, który ujrzałam, wbił się we mnie jak drzazga. To nie było niedopowiedzenie ani niewinna sytuacja, którą można wytłumaczyć pośpiechem czy nieporozumieniem. Wiedziałam, co widzę. Wiedziałam też, że to, co zobaczyłam, zmieni nie tylko moje spojrzenie na zięcia, ale i moje życie. Stałam chwilę nieruchomo, jakby ktoś odebrał mi zdolność poruszania się. Przez głowę przebiegały mi wspomnienia, ślub córki, jej uśmiech, jej zaufanie do męża, jej opowieści o codzienności. Pomyślałam o tym, jak wiele razy broniłam go w rozmowach z innymi, jak tłumaczyłam jego zmęczenie, jego milczenie, jego drobne błędy. Czułam, jak wstyd miesza się z gniewem i bezsilnością. Najbardziej bolała świadomość, że to ja jestem świadkiem czegoś, czego nie powinnam była widzieć, ale czego nie mogłam już zapomnieć. Wracałam do domu z ciężarem, którego nie da się odłożyć na półkę. Z jednej strony byłam matką, która chciała chronić córkę przed bólem. Z drugiej byłam kobietą, która nie potrafiła udawać, że nic się nie stało. Wychowałam się w czasach, gdy lojalność wobec rodziny była świętością, a zdrada niosła za sobą konsekwencje. Wiedziałam, że milczenie też jest wyborem, często najtrudniejszym. Kiedy przyszło do konfrontacji, nie było we mnie krzyku ani teatralnych gestów. Było za to napięcie, którego nie da się opisać jednym słowem. To była rozmowa ciężka, duszna, pełna niedopowiedzianych myśli i uczuć, które cisnęły się do gardła. Czułam się starsza niż kiedykolwiek wcześniej, jakby nagle spadł na mnie ciężar kilku pokoleń kobiet, które musiały dźwigać cudze winy i rodzinne tajemnice.
Patrzyłam na niego i widziałam nie tego człowieka, którego znałam, lecz kogoś obcego, kogoś, kto potrafił zniszczyć zaufanie bez mrugnięcia okiem. W tamtym momencie zrozumiałam, że nic już nie będzie takie samo. Nie chodziło tylko o zdradę, ale o pęknięcie obrazu, który nosiłam w sobie latami. Uświadomiłam sobie, jak łatwo jest wierzyć w pozory, gdy bardzo chce się wierzyć. Pojawiło się pytanie, którego nie mogłam uciszyć. Co zrobić z prawdą, która rani nie tylko winnego, ale przede wszystkim niewinną osobę? Myślałam o córce, o jej wrażliwości i sile, o tym, jak bardzo ufała swojemu mężowi. Znałam jej serce, wiedziałam, że zdrada złamałaby je na długo. A jednak czułam, że ukrywanie prawdy byłoby zdradą z mojej strony. Byłam rozdarta między rolą matki a rolą świadka. Wiek nauczył mnie jednego. Nie każda decyzja ma dobre rozwiązanie, czasem są tylko te mniej bolesne i te, które zostawiają blizny na zawsze. Tamten dzień zakończył się ciszą, która brzmiała głośniej niż krzyk. Zostałam sama ze swoimi myślami, analizując każdy szczegół, każdy gest, każde spojrzenie. Zaczęłam widzieć przeszłe sytuacje w innym świetle, przypominać sobie drobne sygnały, które wcześniej ignorowałam. Czułam, że stoję na progu czegoś nieodwracalnego. Wiedziałam, że to dopiero początek, a decyzje, które podejmę, wpłyną na całą rodzinę. Nie spałam tej nocy. Leżałam i myślałam o tym, jak cienka jest granica między spokojem a chaosem. O tym, jak jedna chwila potrafi rozbić lata budowania zaufania. O sobie, o swojej odpowiedzialności i o tym, czy mam prawo decydować o cudzym losie. Serce podpowiadało jedno, rozum drugie, a czas uciekał nieubłaganie. Zrozumiałam wtedy, że ta historia nie jest tylko o zdradzie zięcia. Jest o mnie, o mojej odwadze albo jej braku, o tym, czy potrafię stanąć po stronie prawdy, nawet jeśli oznacza to ból. I właśnie z tą myślą weszłam w kolejny dzień, nie wiedząc jeszcze, jaką cenę przyjdzie nam wszystkim zapłacić. Następnego ranka obudziłam się z uczuciem, jakbym wcale nie spała. W głowie nadal miałam tamten obraz, a w sercu ciężar, którego nie dało się zignorować. Zrobiłam kawę, usiadłam przy stole i patrzyłam w okno, jakby na zewnątrz miała stać odpowiedź. A jednak odpowiedź była już we mnie, nie mogłam tego unieść sama. Nie po tym, co widziałam. Nie po tym, jak bardzo moja córka wierzyła w człowieka, który ją zdradził. W ciągu dnia próbowałam zachowywać się normalnie. Odpowiadałam na wiadomości, robiłam zakupy, porządkowałam mieszkanie. Każdy ruch był jednak mechaniczny. Czułam, że gram rolę kobiety spokojnej i opanowanej, choć w środku we mnie coś krzyczało. Najgorsze było to, że to nie była obca sprawa.
To było coś, co dotyczyło mojej rodziny, mojej córki, mojego wnętrza. Im bardziej próbowałam odsunąć myśli, tym mocniej wracały. Zięć nie odzywał się do mnie. Nie próbował udawać, że nic się nie stało. Ta cisza była dla mnie dowodem, że zrozumiał powagę sytuacji. I że w głębi siebie wie, jak bardzo przekroczył granicę. Przypominałam sobie jego twarz, kiedy stanęłam z nim oko w oko. Bez krzyku, bez scen. Wystarczyło jedno spojrzenie. Czasem prawda nie potrzebuje słów, żeby ciąć jak nóż. A jednak najbardziej przerażała mnie myśl o córce. Wiedziałam, że jeśli jej powiem, to zawali się coś, co budowała latami. A jeśli nie powiem, to będę współwinna. Wychowałam ją na uczciwą kobietę. Powtarzałam jej, że godność jest ważniejsza niż pozory. A teraz miałam sama złamać własne zasady? Tego nie potrafiłam. Wieczorem zadzwoniła do mnie. Jej głos był ciepły, zwyczajny. Opowiadała o drobiazgach, o pracy, o pogodzie, o tym, że planuje na weekend zrobić porządki. Słuchałam, a w moim gardle rosła gula. Nie wiedziałam, jak to powiedzieć. Jak wprowadzić do jej spokojnych zdań coś, co za jak wyrok. W pewnym momencie zapytała, czy wszystko u mnie w porządku, bo mam dziwny głos. Skłamałam. Pierwszy raz od bardzo dawna skłamałam własnej córce. I poczułam wstyd. Po rozmowie długo siedziałam z telefonem w dłoni. Myślałam o tym, jak często w życiu kobiety robią coś nie dla siebie, tylko po to, by ratować innych. A później zostają same z konsekwencjami. Uświadomiłam sobie, że jeśli chcę ochronić córkę, muszę działać mądrze. Prawda miała wyjść na jaw, ale nie w sposób, który ją zniszczy bez przygotowania. Nie byłam naiwna. Wiedziałam, że w takich sytuacjach emocje potrafią pchnąć ludzi do decyzji, których potem żałują. Następnego dnia poszłam do zięcia. Nie po to, żeby go słuchać. Nie po to, żeby pozwolić mu się tłumaczyć. Poszłam po jasną odpowiedź, czy on rozumie, co zrobił i czy ma zamiar nadal brnąć w kłamstwo. Kiedy otworzył drzwi, wyglądał na starszego niż kilka dni wcześniej. Jakby też nie spał. W jego mieszkaniu panował bałagan, a w powietrzu czuło się napięcie, które wypełniało każdy kąt. Patrzyłam na niego jak na człowieka, któremu kiedyś ufałam. Widziałam w nim jednak również kogoś, kto potrafił zniszczyć najważniejszą rzecz w małżeństwie – poczucie bezpieczeństwa. Nie miałam zamiaru być jego spowiednikiem, ale musiałam usłyszeć, czy zamierza powiedzieć prawdę mojej córce, czy liczy na to, że ja będę milczeć. Bo jeśli liczył na moje milczenie, to źle mnie ocenił. To była rozmowa trudna, duszna, pełna ciężaru. Nie było w niej czułości ani miejsca na usprawiedliwienia. Czułam, że każde zdanie, które wypowiadam, jest jak kamień kładziony na wadze. On próbował się bronić, a ja w środku czułam, że moja cierpliwość się kończy.
Najbardziej uderzyło mnie jednak coś innego. Nie zobaczyłam w nim prawdziwego żalu o córkę. Zobaczyłam strach. Strach o siebie, o konsekwencje, o utratę wygodnego życia. I to właśnie było najbardziej obrzydliwe. Wyszłam stamtąd z decyzją, która dojrzewała we mnie od pierwszej chwili, powiem córce. Nie dzisiaj, nie w furii. Powiem w taki sposób, żeby miała przestrzeń na oddech, na myśl, na wybór. Ale nie pozwolę jej żyć w kłamstwie. Zadzwoniłam do niej i poprosiłam, żeby przyszła do mnie następnego dnia. Nie podałam powodu. Powiedziałam tylko, że muszę z nią porozmawiać. W jej głosie usłyszałam niepokój. Zapewniłam ją, że nic mi się nie stało. To było półprawdą, bo fizycznie byłam cała. Ale wewnętrznie czułam się jak po trzęsieniu ziemi. W nocy przygotowałam się na tę rozmowę jak do najtrudniejszego egzaminu w życiu. Układałam słowa, próbowałam przewidzieć jej reakcję. Wiedziałam, że może krzyczeć, płakać, zaprzeczać. A może zamilknie. Najbardziej bałam się, że spojrzy na mnie i zapyta, dlaczego to ty musisz mi to mówić? Bo w głębi serca wiedziałam, że to powinien zrobić on. Kiedy przyszła, wyglądała pięknie jak zawsze, zadbana, zmęczona po pracy, ale z tym swoim spokojnym uśmiechem, który zawsze mnie rozbrajał. Zrobiłam herbatę, usiadłyśmy naprzeciwko siebie. Moje dłonie drżały, choć starałam się to ukryć. Ona zaczęła mówić o rzeczach codziennych, a ja słuchałam jak przez mgłę. W końcu przerwałam jej delikatnie, mówiąc, że to ważne. I wtedy stało się coś, czego się nie spodziewałam. Zanim zdążyłam wypowiedzieć choć jedno zdanie o zdradzie, moja córka spojrzała na mnie uważnie i powiedziała coś, co sprawiło, że serce mi zamarło. Bo brzmiało tak, jakby ona już coś podejrzewała, a może nawet wiedziała więcej, niż ja byłam gotowa usłyszeć. W tamtej chwili zrozumiałam, że nie przyszłam, by zburzyć jej świat, ale by potwierdzić to, co jej serce już szeptało od dawna. Nie płakała, nie krzyczała, tylko spokojnie wysłuchała prawdy, a w jej oczach zobaczyłam ból pomieszany z ulgą. Powiedziała, że najgorsze było nie to, co on zrobił, lecz to, że czuła się sama ze swoimi podejrzeniami. Tego dnia coś się w niej skończyło, ale coś innego się narodziło, siła, której wcześniej nie znała. Wracałam do domu z ciężkim sercem, lecz także z poczuciem, że zrobiłam to, co należało, bo prawda, choć rani, potrafi być początkiem wolności, nawet jeśli jej cena jest wysoka.